Zadbaj o bezpieczeństwo na miejscu zdarzenia. Własne, poszkodowanego, otoczenia. Spróbuj nawiązać kontakt z poszkodowanym poprzez głośne wołanie „Halo, co się stało?” oraz poszturchnięcie za ramię. Jeżeli poszkodowany nie reaguje, wezwij pomoc. Po nawiązaniu połączenia z numerem ratunkowym 112 przedstaw się, powiedz, gdzie się znajdujesz, co się stało i ile jest osób poszkodowanych. Jeżeli to możliwe, poproś kogoś z otoczenia o przyniesienie defibrylatora. Sprawdź, czy poszkodowany oddycha. Obserwuj klatkę piersiową od 5 do 10 sekund. Jeżeli nie zauważysz oddechu, rozpocznij resuscytację krążeniowo-oddechową. 30 uciśnięć i 2 wdechy. Uciskaj mocno i szybko. W przypadku pojawienia się defibrylatora podłącz urządzenie do klatki piersiowej poszkodowanego i postępuj zgodnie z zaleceniami urządzenia. Resuscytację możesz przerwać po przyjeździe personelu medycznego, gdy poszkodowany odzyska funkcje życiowe, gdy utracisz siły do dalszych działań.